Kanie. Fajny baner, Krzysiek, masz.
No.
Dobra, jedziemy, bo już szósta jest.
Jeden i drugi. Ten jaki nerwus, kurna. No proszę.
No ja.
Co?
<laughs> Jaki nerwus?
Nerwy?
Nerwus, no.
Ale kto?
No Adaś. Gdzie? U mnie za 7 jest.
Panie Rafale, pan się notorycznie pan spóźnia.
Ale przecież byłem o 17.
Ty taki poseł ile może zarabiać?
No tam są stawki ustawowe z 15 chyba.
Tak?
No.
Ty tak mało?
Tak, tak, no niestety. Wszyscy myślą, że to kokosy. A to dużo czasu zajmuje, wiesz. Ja na przykład bym nie chciał być osłem. Bo siedzisz cały czas tam.
PO złe.
A on z PO?
Nie!
On
Katolik.
jest, tak, Korona.
Katolik.
Jego partia się nazywa Korona. Bo on jest monarchistą. On chciałby, żeby król rządził w Polsce.
Autorytaryzm.
Chociaż nazwisko takie niepolskie ma.
A jak nazwisko?
Braun.
Hu, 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 Brauna.
Czekaj, a tam jak był Hans Kloss, to komu on zawsze mówił? To Brunner był chyba.
Ewa Braun.
Ewa Braun była, żona Hitlera na przykład, tak. Ale ona była Żydówką podobno.
Nie.
Tak, no.
A Hitler po swoim...
W 1/4 był.
Nie, Hitler dzień po swoim ślubie nie żył.
No widzisz.
Jaki z tego wniosek? Nie żeń się.
Nie, no wziął ślub i popełnił samobójstwo od razu. No. Tak bywa, no. Cóż poradzisz. Widocznie źle wybrał. Ta miłość była śmiertelnie poważna. To duchy jakieś tutaj działają.
Ty?
Nie, tu, tam, coś tu. Otworzyć? Proszę. Do końca, czy?
Jeszcze. Partia.
Pan przekazał jazdę. Będziemy się ścigać.
<laughs> Nie, nie będziemy się ścigać, bo to jakiś Audi jest już środkowe. <laughs> Zostawiłem go z tyłu.
Szrot.
Tylko bzęcy. <laughs>
Szrot.
Może ciebie Krzysiek zobaczył i nie chcą się ścigać. Myślał, że tam <laughs> lepiej się trzymać na dystans, bo podpadnie i co będzie?
Ty, Rafał, a na przykład mógłbym poprosić posła o interwencję poselską na przykład mojego zakładu pracy?
To możesz poprosić, tylko pytanie jest takie, wiesz, bo on zawsze, te spotkania są takie, że oni na 2 godziny, po czym mówią, że a no to już późno się zrobiło i już nie ma czasu za bardzo na pytania z sali. I ktoś nagle tam, nie wiem, to tak wygląda, jakby pytanie, wiesz, było ustalone z góry, nie?
No?
Ja myślę, że to próbuj się zgłosić, nie? Krzysiek jak zawsze się zgłasza, to mówią, że już nie ma czasu. Że już dwie osoby przed nim są i koniec spotkania. Ale to podejdziemy z nim, porozmawiamy potem prywatnie tak. Jak się Krzyśkowi spodoba, bo może mu się nie spodoba ten poseł, całe poglądy jego i
Jak?
Ja jemu zadam pytanie.
nie będzie chciał z nim gadać.
Panie Braunie, czy pan z Klosem nie grał?
<laughs> Nie z nami te numery, Braunie, Brunner. <laughs>
Znamy te numery, Brunner.
To jest.
Braunie.
Ale strój chyba odpowiedni założyłem, nie? Rafał.
No paramilitarnie wyglądasz, tak no.
A ja dobre ubrałem.
Dobre, dobre, z Piłsudskim, tak, no.
Spodnie wojskowe są akurat.
Koszulka, no. A ja. Zaraz, czekaj, pasa zmienimy. Podjedziemy bliżej, to powiesz hasło.
Partia.
Party i sława, sława i sława tobie, nasz sowiecki
No i czekamy.
Otwórz.
naród.
Zaraz wjechać będzie Krzychu, bo szybko będziemy jechać, wiesz. Z prędkością.
Partia?
A ty jeszcze tamci muszą przyjechać.
Na tańcu nie wchodzę.
Pod ciężarówkę nie wjedziemy, no. I to czerwoną do tego.
Nie chcę pod partię.
To by była przykra sprawa. O, jest! Hajnówka jedzie!
A!
Zobacz, Adam, po lewej stronie.
No moje.
WH jakieś jedzie.
Ścigaj ją.
Oj, tą hajnówkę nie będę ścigać.
Weź się dla nauki?
Niech se jedzie. My musimy studzienki policzyć po drodze przecież.
Aha. A.
Zobacz, to studzienka za studzienką, Krzysiek. A dlaczego studzienki robią w jezdni, a nie obok?
Nie wiem.
Bez sensu, bo potem właśnie one się zapadają i dziury są.
To jest jaka? Kopernika?
To jest ulica Kopernika, tak jest.
A druga to była składowa tam w prawo, nie?
Tak. A co tu się tak kurzy coś? Tu kosiarki są. Gdzie Krzysiek naprawia.
Czyli to była ta ulica Wojsk Obrony, tak?
Tu była ulica Wojsk Ochrony Pogranicza, która teraz się nazywa
Obrony czy ochrony?
Ochrony. Wojsk Ochrony?
Tak?
Obrony? Już nie pamiętam nawet. A teraz się nazywa Depowa.
A kim był Depow?
A, to nie. Trzeba poszukać w Wikipedii.
Depo był depowym.
Może jakiś komunista?
Deptał.
Nie, nie, no to jak zmienili teraz, to musiał być chyba jakimś bohaterem.
A.
O, już nawet nie trzeba gadać.
Ja
Tak powinno działać, Krzysiek. Tak powinno działać, z wyprzedzeniem.
tylko postukał.
Tak, że już zbliżamy się do świateł i płynnie się zmienia.
Nowa.
No, jakaś uniwersytet medyczny w Białymstoku, no.
To co studenci na tym jeżdżą?
Nie wiem, kurczę, o co chodzi.
Ty jak jest szpital?
Ale jest szpital też uniwersytecki, nie?
A szpital uniwersytecki, co to znaczy? Uniwersytet go prowadzi, czy jak?
Tak.
Tak?
I studenci tam też zajęcia mają, nie?
A jest szpital jakiś MSW, Monowski, czy coś takiego w Białymstoku?
Jest.
Jest.
Gdzie?
Na ulicy Ciepłej.
I co i tam to prawda, że tylko tacy najważniejsi ludzie są?
Nie, teraz już słaby ten szpital jest właśnie, wiesz?
Tak?
Teraz już większość operacji, jak poważniejsze, to kierują do tych dużych szpitali, bo oni mają sprzęty już lepsze teraz i duży szpital jest i więcej lekarzy, specjalistów jest. Także tamten szpital to już jest taki... To nie tak jak w Warszawie, że coś zawsze mówili, że jest jakiś taki najlepszy szpital, to jest wojskowy szpital.
MSW, czy MSW na przykład na Grochowie.
No coś, ale to bo może, że tam rządowy jest, wiesz, też jakieś, no, czy coś.
No. I jedzenie lepsze.
No, tu nie, tu nie. Teraz to wiesz, prywatna służba zdrowia, gdzie tam chcesz. To...
Pojedź bliżej. Ja chcę tego zobaczyć.
Dobra już, Boże.
Nie będzie widać, ja bliżej nie będę.
A kurwa, to rządowy.
Nie.
Nie, ale dziwną kratkę ma, zobacz, tak przez całą kabinę. Teraz może go zobaczymy. Jakiś w okularach ma.
Chińczyk.
Jaką kratkę?
Taką tu miał.
O, ja swoim Oplem dognałby jego.
Którego? Tego z Hajnówki?
Tak.
Ale to my też go dogonimy, bo światło akurat się zmieniło, więc... O, możemy mu pomachać. O.
Patrz, ja autobusem muszę po Białymstoku,
Zobacz, pani jedzie blondynka autobusem. Będzie
Nie,
ja muszę wszędzie...
widać?
pani wiozła autobusem. Ja...
No, ale kobieta kierowca, zobacz, Krzysiek, blondyneczka.
No.
A patrz, a ja autobusami jeżdżę po Białymstoku, a Krzyśka wszędzie wożę.
No. <laughs> Nie wiem, czy na światło, czy na blondyneczkę teraz pukać. Krzysiek, co ty pukasz blondyneczki?
To ma jeźdź, bo czasu nie ma.
Jak czerwone przecież. A jaki nerwus, no?
Z wami to zawsze się spóźnia, z tobą to...
<laughs> Jak Adaśka z Białowieży o 22 czy 3.
Otwórz. Otwórz.
Okno masz.
Zasłonił.
Zasłonił blondynkę, no.
Partia.
Aj.
Dawaj, do przodu.
No. Już i tak zielone się zmieniło. <laughs>
Opuść trochę.
Już, proszę.
Jeszcze. Dobra.
I tak czerwone następne.
Partia. Panie, odejmie pan tą w okularach.
Ciszej.
Nie słysz. Co panią?
No.
Nie, abym wolał jednak tą blondynkę z autobusu. No ale pani siaty nosi, niesie. Ciężkie. Trzeba było jej pomóc.
Chcesz pomóc?
O. Jeszcze powie, że jej zakupy chce zabrać. Nie odda siatek. Z Biedronki taszczy.
To jest ten no?
No tutaj, po lewej stronie. To jest na górze aula taka.
Nie wypada się spóźnić, Rafał, pamiętaj.
O, reklama klubu nocnego jedzie.
A to jeździła dzisiaj od rana dzisiaj jeździ.
O, pojechała modelka. Takim dużym autem jeździ. Zaimponowała mi.
Mercedesem jeszcze.
To ta srebrna Audi z przodu.
Które? Które?
A zaraz zobaczysz, bo my tam spróbujemy też podjechać jak najbliżej.
No gdzie? Gdzie? Gdzie?
No gdzie? Do końca.
Gdzie to jego srebrne Audi?
A zaraz za zakrętem w lewo.
A to nie ma na tych, na niebieskich tablicach?
No.
A nie, B i A, on jest... Ty, ale jak on tu jest?
Poczekajcie chwilę.
Te, otwórz! Rafał, ja idę miejsca zajmę. Co?
Nie, poczekaj, wszyscy razem już pójdziemy.
Miejsca zajmę!
Już spokojnie. Ochrona prezydenta musi być. Raptus, kurna, się spieszy.
Nie, tam jedź.
Zablokuję, Krzysiek. W razie pożaru to niebezpiecznie trochę. Musimy podejść kawałek, ale to już najbliżej jak się dało.